Fundacja Aktywnej Rehabilitacji, realizująca projekt finansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Witamy ponownie. Proszę Państwa, od rana tu na Stadionie Narodowym przyglądam się wyczynom olimpijczyków i paraolimpijczyków. I trzeba przyznać, że to, co oni wyczyniają, przekracza granice nie tylko ich słabości, jeśli w ogóle w ich przypadku jakiejkolwiek słabości można mówić, ale granice mojej wyobraźni to na pewno, zresztą sami się Państwo przekonają. Przypominam, że cały czas trwa maraton warszawski. Ostatni zawodnicy dobiegają do mety, a pierwsi niepełnosprawni zawodnicy dotarli na metę po dwóch godzinach, co jest imponujące, zwłaszcza że maraton, trasa jego to, uwaga, czterdzieści dwa kilometry. Byli to Tomasz Hamerlak i Kamil Rosiek. Serdecznie im gratulujemy. A ze mną no, wybitni, wyjątkowi, fantastyczni sportowcy, piłkarze niedowidzący, Robert Mekerczan, Tadeusz Sypień, witajcie.
Witamy.
Witamy.
Słuchajcie, ja rozumiem, że wszystko jest w głowie i jeśli się bardzo chce, to można każdą barierę pokonać, ale wy wybraliście sobie sport no, podwójnie trudny, bo wydawać by się mogło, że wzrok w tym sporcie jest swego rodzaju podstawą. Nie można zadać innego pytania, jak wy to robicie?
No, robimy po prostu tak jak wszystko inne. To jest normalne, dla, dla innych się wydaje, że jest to niemożliwe. Dla nas jest to po prostu normalność. Radzimy sobie z, ze wzrokiem tak jakby, tak jakbyśmy normalnie widzieli.
Tu można do was dołączyć i z opaską na oczach spróbować wam dorównać. Dlaczego takie doświadczenie jest ważne? Dlaczego warto tego spróbować?
Osoby, które trenują dzisiaj z nami, którym dajemy opaski, żeby sprawdziły, jak się gra z, właśnie z zamkniętymi oczami w piłkę, wiedzą, że nam przeszkadza, przeszkadza cały hałas i jednocześnie mówią nam, że to jest bardzo trudne i nas podziwiają i to nas jednocześnie motywuje i zachęca do dalszej pracy i jednocześnie to niszczy stereotypy, które są o niewidomych, że oni po prostu siedzą w domu i nie mogą nic zrobić, a nasi znajomi grają w różne gry. Teraz na przykład zaczęli grać w golfa, co może być niemożliwe, a jednak nam się to udaje.
Bardzo ważnego wątku dotknąłeś, bo tak naprawdę jak to działa? Na czym to polega w praktyce? Wy słyszycie dźwięk uderzanej piłki i ta piłka w waszej wyobraźni rysuje tor lotu?
My tą piłkę słyszymy, piłka jest udźwiękowiona, ona ma dzwonki w sobie, przez to jakby możemy ją namierzyć i całe otoczenie, które jest dookoła, jakby rysujemy sobie w głowie całe boisko, całą przestrzeń.
No to tu jest szczególnie trudno, co?
Jest bardzo trudno, no bo jednak kakofonia, która tu powstaje z tych wszystkich dźwięków, jednak nam troszeczkę utrudnia, natomiast jeżeli się skupimy dobrze, to jednak dajemy radę, także...
Panowie, bardzo wam serdecznie dziękuję. To dla mnie zaszczyt, że mogłam się z wami spotkać i porozmawiać. Proszę państwa, no chyba nie trzeba dłużej namawiać, że warto tu do nas dołączyć i spróbować chociażby tego wyczynu sportowego, bo to ciekawe przeżycie, które burzy pewne stereotypy, o których sportowcy powiedzieli, i burzy pewne bariery w naszej, bariery w naszej psychice. Te bariery są najgorsze. Czas najwyższy je zburzyć. Czekamy na was, a kolejne spotkanie z widzami telewizyjnej Jedynki o czternastej pięćdziesiąt. Do zobaczenia.
Program oglądali Państwo dzięki Fundacji Aktywnej Rehabilitacji, realizującej projekt finansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.